Wyobraźcie sobie przez chwilę balon, do jakiego wlewalibyśmy farbę w chwili, gdy pojawiają się wszystkie przemilczane słowa, niewyrażone uczucia. Każdy kolor przedstawia inne uczucie: smutek, gniew, lęk, samotność, rozgoryczenie, radość, jakiej również nie możemy wyrazić, gdyż jest ona wciąż umniejszana, gaszona. Wszystkie te barwy mieszają się i napełniają balon, jaki staje się coraz cięższy. Guma naciąga się do granic wytrzymałości. Wystarczy jedna sytuacja, jedno słowo, jeden gest, aby niczym cieniutka igła przekłuć balon, by emocje wylały się w najmniej oczekiwanym momencie. Zastanawiamy się wówczas, że przecież nic takiego się nie stało, skąd zatem taka reakcja? Każdy z nas posiada swoją pojemność. Najkorzystniej i najzdrowiej dla nas oraz dla otoczenia jest, by wyrażać uczucia i emocje na bieżąco, by stopniowo wylewać farbę z balonu i nie dopuścić do przeciążenia. Jest wiele sposobów na to, by przepływ emocji i uczuć był swobodny i aby nie zalegały w nas przykre słowa, raniące gesty bądź czyny, czy brak poszanowania do naszej żywej natury emocjonalnej. W bezpieczny sposób możemy docierać do tych zakamarków, z jakich farba pragnie wypłynąć. Nie musimy czekać, aż balon pęknie. Możemy w bezpieczny sposób w towarzystwie terapeuty stopniowo opróżniać jego zawartość, rozumiejąc, z jaką barwą mamy kontakt, jakie to uczucie i kiedy w nas powstało. Aby zgłębić ten temat ekspresji emocji i uczuć oraz tego, jak ważny jest jej wpływ na naszą wewnętrzną stabilność, zapraszamy 17 czerwca o godzinie 18 do hotelu Europeum na wykład, jaki odbędzie się we Wrocławiu w ramach projektu Szósty Zmysł. Do zobaczenia!